Siema! Z tej strony Foxy, witam was w pierwszym odcinku Welcome to the Game jeden, czyli dwa zero. Tak, dokładnie. Pamiętacie, że ostatnio udało mi się przejść Welcome to the Game dwa. Miałem przejść tą elitę, ale tą elitą zajmiemy się nieco później, bo to jest pojebane. Tam, tam tyle rzeczy się dzieje, że masakra. I nigdy mi się nie udało przejść tej części. Ja osobiście uważam, że ta część, moim zdaniem, jest trudniejsza od dwójki. Naprawdę, wiele razy próbowałem ją przejść, ale za chuja nie, nie potrafiłem tego zrobić. Wiele razy przeszedłem drugą część, a tej w ogóle nie przeszedłem. Więc zobaczymy, jak nam pójdzie. Zaczynamy zabawę. Jesteście gotowi? Let's go! Dobra, jesteśmy. Siema Adam. Dobra, nie potrzebuję twojego monologu. Ogólnie, o kurwa, moment! Muszę sobie przygotować listę. Chwila! Dobra, dobra. Więc teraz tak, przygotowałem sobie tutaj taką listę na telefonie ze stronami, które działają, które są otwarte o określonej godzinie, tak dalej. No i myślę, że sobie poradzimy, jest ich dosyć sporo. I jest tutaj oczywiście Dollmaker, który, który akurat nie zabija, więc nie przychodzi tutaj. W tej części nie ma Dollmakera, więc bardzo dobrze. I ogólnie ma włączony mikrofon, więc może być dosyć śmiesznie. No i cóż, zaczynamy grę. Nie wiem, ile tutaj jest kluczy na określonych stronach, ale myślę, że najpierw zajmiemy się Choose the Wake. Choose the Wake to jest coś, co musimy w odpowiedniej kolejności po prostu poklikać te elementy. Czyli w odpowiedniej kolejności musimy te kółeczka wciskać dokładnie i dostaniemy link do drugiej Wikipedii. Tak, kie, e, kie, kiedyś tą grę nagrywałem na moim poprzednim kanale na Foxy dwa, ale niestety coś się stało z filmami i już tej serii tam nie ma. To co jest dosyć przykre. Na razie się ogólnie nie boję. Naprawdę w ogóle się nie boję, ponieważ to jest sam początek, na początku gry. Yy, nic się takiego złego nie dzieje. Dopiero potem się zaczynają odwalać grube rzeczy. Ale to już wiecie, jeżeli ktoś z was oglądał tą starą serię na moim poprzednim kanale, tylko starzy widzowie pamiętają, no to wiedzą, o co chodzi, tak? Że naprawdę to było to, to było popierdolone. I to tak chore to było, naprawdę. To było, było bardzo chore przeżycie i ja do tego wracam, do tego piekła właśnie. No i to naprawdę, to jest straszna gra. Czy jest straszniejsza od FNAFa? Tak, jest straszniejsza, bo trzyma w takiej niepewności bardzo. Jest naprawdę popierdolona. Jeszcze, je, jest jeszcze straszniejsza od pierwszej, od drugiej części.
Naprawdę, to jest, to jest pojebane. To jest tak schizująca gra. Jumps. Najgorsze jest to, że, że tutaj twórca Welcome to the Game zrobił to samo co z Scott Cawthon w FNAFie cztery, czyli że gra jest cicho, a jumpscary kurwa są głośne i wywalają cię z fotela nagle. To jest, to, to jest najgorsze w tej grze. To, to jest, to jest tak kurwa pojebane, że szok. Dobra, mamy tą wiki, która mi się przyda. Oczywiście wiadomo, że kody będę zapisywał w tych, no, w notatniku. Nie wiem, czy tutaj mogę... Okej, moment, stop. Zapiszę tylko w notatniku sobie tą wiki i spadamy dalej. Dobra, zapisałem. Okej, więc teraz, więc teraz idziemy na Clafis. Clafis to jest jeszcze bardziej popierdolona strona, w której musimy zapamiętać... O Jezu, musimy zapamiętać kolejność. Ale ja wiem, jak, jak mogę to zrobić. Ja się wycwanię. Czekaj, gdzie tu jest kurwa długopis? Moment. Długopis! Ja pierdzielę! Gdzie jest długopis? O! Dobra, mam. Już idę. Już idę, widzowie, nie, nie zostawię was przecież. Przecież to by było złe. I po prostu patrzcie, bo to jest tak. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. Dobra. Więc go. Zaczynamy zabawę. Tutaj. Um, sześć, dwa. O kurwa, dobra, nie, nie, <laughs> dobra, nie, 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 to, to nie wyjdzie. To kurwa nie wyjdzie. To nie wyjdzie. Dobra, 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 stop. Pierdol się, kurwa mać. Tutaj trzeba się za zapamiętać układ. To tak. Dobra, raz, dwa. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, o Jezus. Dobra, zapamiętajmy tylko. Jo, za pierwszym razem, ty, kurwa! Zajebisty jestem. Dobra, tamta próba się nie liczyła. Okej, o, G G, dobra. G G, sprawdzimy, sprawdzimy, czy ten link działa. Zajebisty jestem! Kurwa, wszystkie wiki! I, i, i to jeszcze pierwszy dzień, a przypominam, że mamy czas do trzeciego dnia. Dobra, ogarnięte, elo, lecimy dalej. Okej, mamy wszystko, więc teraz idziemy na, na naszą pierwszą wiki i musimy tam szukać kodów. Dobra, zaczynamy tą zabawę.
Kurwa! Dobra. Okej, Alfabet. Czy to nie jest... Okej, te to nie działa. Unvoker nie, to nie. Black Hat Post. To jest o określonej godzinie. O, o, o dziesiątej P M do jedenastej A M, więc nie zrobimy tego. Charlie's. O. Nie ma. Na, najpierw zróbmy te strony o określonych godzinach. Moim zdaniem to jest lepsze niż się bawienie w jakieś deadlock. Dead, deadlock jest chyba otwarty określonej godzinie. Nie, on jest zawsze otwarty. Dobra, wchodzimy. Okej, deadlocku. Kod może się pojawić na entry. I tutaj chyba gdzieś w tekście, ale nie jestem pewien. Dobra, kurwa mać. I tak ten odcinek będzie zmontowany, więc spoko. Tylko się kurwa boję tej gry. Że mi coś zaraz wyjebie. Co haka będę restartował modem. Dla tych, co nie wiedzą, modem to jest... Serio? Już? No to S K. Dobra, pierwszy kodzik. Moment. Ja to, ja, ja, ja go sobie skopiuję na mój pulpit, bo nie będę tutaj kurwa zapisywał, bo, bo jeżeli ktoś grał Welcome to the Game, to wie kurwa, że hakerzy potrafią zabrać notatki, a to jest kurwa wredne. Więc zapiszę to sobie na sw- w swoim notatniku. Moment. Dobra, zapisane. Okej, o. Mamy pierwszy kodzik. Dobra, elegancko. Kurwa! Pojebany jesteś! Spierdalaj! Jak on się tam nazywał? Ten gościu? Ten. No ten złodziej, obsrany. The ki- Kidnapper, tak, Kidnapper to był. Dokładnie. Dobra. Zaświeć. Okej, o. Dobra. Szukamy na Deep Web. Nie mamy. <clears throat> Doktor Murder. D Kurwa, nie, nie wejdę już. Coś słyszałem. Kurwa! Się boję tej gry. Dobra, może wejdźmy, może tutaj The River jest. Nie no, raczej wątpię, żeby był. Tak wcześnie. Dobra, to tylko wiatr. Chociaż zgasiłbym na chwilę to światło. Chociaż na chwilę, bo się boję, że ten kidnapper tu zaraz przyjdzie. Chociaż on chyba tylko atakuje, kiedy mnie namierza i te wszystkie dźwięki to takie zmyłki są, ale nie wiem, nie jestem pewien.
Nie mam, nie mam stuprocentowej pewności. Dobra, myślę, że dziesięć sekund wystarczy tak w ciemności sobie pobyć, żeby on spierdolił. Dobra, doktor Muller, double. Double nie mamy. Nie. Dream Place. Też nie ma. Father Donald. O pierwszej. Znaczy nie, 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 nie. O dwunastej. I przez całą noc jest. O, dziś... o dziesiątej P M coś było? Tak! Burnet Artisteki, Black Hat Post chyba. Tak, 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 tak. Dobra, wchodzimy na ten Black Hat Post. Musimy go ogarnąć. O. Kurwa! Hakują mnie. Nie hakować mnie! Kuźwa! O ja pierdolę! No kogoś chyba popierdoliło. O kurwa. Nie teraz! Co chcesz? Kurwa mastnego. Tu w tych miejscach prawdopodobnie. Dobra, to tylko krzesło. Okej. To tylko krzesło, nie ma co srać w gacie, bo... Słyszałem kroki! Słyszałem kroki! Dobra, dobra, nie mam czasu. No ja pierdzielę, co to są kurwa za popierdolone haki? Jezus! <laughs> Co to kurwa za haki są? Ja pierdolę. Oj chuj. Dobra. Zajebiście się to zaczyna. Się kurwa zesram zaraz. Na zawał, naprawdę. Coś czuję, że się tak zesram, że tak podskoczę, że to będzie masakra. Popierdolone te haki są. Spierdalajcie z tymi hakami. Dawaj kod, dziwko. Kurwa, boję się tej gry. Naprawdę ja się jej boję. Ta gra wywołuje u mnie panikę. Naprawdę ogromną panikę.
<laughs> Spieprzaj. Ty oddychaczu. Ja pierdolę, ma jeszcze więcej tego tekstu. Nie no, pojebane to jest. Ja mam szukać tutaj naprawdę w tym, w tym tekście tego. No nie teraz, kurwa, idą już po mnie. Dobra, już, już, spokój. Właśnie, ty, ja mam kurwa mikrofon włączony, ja pierdolę, to nie powinno się tak wydzierać. Bo mnie dorwie. Bo mnie dorwą. <clears throat> A, chuj, niech mnie dorwą, dobra. E, ogólnie, ogólnie widzowie, jest tutaj chamska rzecz, że, że kiedy ten kidnaper tutaj przechodzi, o tutaj, tym oknem, kiedy nas namierza, no to, no to jeżeli zadzwoni do nas debrieferek, no to już mamy przejebane, jak on tutaj idzie, więc, więc to jest chamski element, chamski moim zdaniem. Nie no, za chuja tego nie znajdę. Jak ja tutaj znajdę kod w tym kurwa tekście, to ja jestem bogiem jakimś. Bo tego naprawdę jest tutaj w chuj! O nie. O nie, to są te. To są te kurwa laleczki. Pojebane. Tak? Znowu będzie jakiś pojebany. No co te haki są takie trudne? No ja pierdolę. A, mam jeszcze z dużej. No, jestem zajebisty, kurwa. Constant string. Fucking hell! Pojebało was. Z tymi hakami, naprawdę. To jest kurwa define I P H L Jezus Maria I P O zero O I C self S V Jezus Maria set content offset was no animated yes. Kur... Chuj, pierdolę to, kurwa pierdolę. Zajebcie mnie tam lepiej. Nie mam, nie mam siły na to. Nie mam siły. Nie. Nie no. Nie mam siły na te haki. Nie mam siły na te haki. Nie wiem, co się dzieje. Kurwa, to jest jakaś masakra. Skąd te haki się kurwa tutaj biorą nagle? Takie trudne. Niby. Ja, ja tego kurwa nie rozumiem.
O proszę. Stary wstał. No i do mnie dzwoni teraz. No kurwa, nie zdążę mu jeszcze odebrać, bo resetuję modem. Co kurwa? Ty już tu jesteś? Ja pierdolę, kidnaper przyszedł. No i chuj. Kidnaper przyszedł. Nie! Gad, on już tutaj jest? Za szybko! Za szybko, kurwa, za szybko! No dobra, no to muszę teraz patrzeć, czy on mi nie namierza chłop. Bo jak mi, bo, bo, bo jak mnie będzie namierzał, no to trzeba szybko, szybko się schować i być cicho. Znaczy szybko zgasić światła po prostu. Kurwa, sram teraz, że on zaraz zacznie mnie namierzać. I nie będzie wtedy wesoło. Albo Debriver mnie kurwa zajebie. Tak, znając życie, on też, on, te, on też jest do tego zdolny. Właśnie dowiedziałem się nawet, że jeżeli siedzimy w ciemności, to on potrafi kurwa zajebać. O, ja nie chcę tego doświadczyć, nie chcę. O, bo oglądałem sobie tego. Jak on tam miał? Gabora, tak. Jeżeli ktoś zna, no to pozdro. No, no, no i on tam trafił dwa razy chyba Debrivera w ciemności, więc no kurwa, nawet jeżeli kurwa jesteś w ciemności i se siedzisz na dupie, no to i tak cię, no to i tak cię złapie. To nie ma tak, że jeżeli zapalisz, no to cię zajebie. Nie, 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 to tak, to tak nie działa. Dobra, gościu mnie na razie nie namierza, jest dobrze. Coś tam w ogóle, nie wiem, o co chodzi z nim. Gościu na razie nie idzie do mnie. Dobra, nie ma tutaj kodów. O, kurwa! Ja pierdolę! Pierdolę tą grę! Kurwa! Przecież gościu mnie nawet nie namierzał! Co jest? Albo mnie namierzał, tylko że nie zauważyłem, że mnie namierzał! O, w dupę! Dobra, ściszę tą grę. Dobra, więc widzowie, w takim razie to już koniec odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał i jeżeli chcecie więcej, to napiszcie hashtag
Czarna maska.
Tak, dokładnie i... I potem, i wtedy pojawi się odcinek, w którym mam nadzieję, że już uda nam się to gówno przejść. Tak, dokładnie.
O, naprawdę, ta gra, ta gra wprowadza mnie w taki, taki stan niepokoju i naprawdę sram przy tej grze. Serio, moim zdaniem jedynka jest o wiele straszniejsza od dwójki. O wiele. Ale dobra, to już, to już by mogło być na tyle. Nie będę już z tym kombinował. Nie będę już na razie w to grał. I jeżeli napiszecie czarną maskę, hashtag, to lecimy z tym. Jeżeli nie, to pierdzielę. Dokładnie, ponieważ no nie mam zamiaru się z tą grą męczyć, ja po prostu nie mam na, na nią sił. Nie mam na nią sił, mi psycha siada przy tej grze jeszcze gorzej jak w wyzwaniach widzów, więc sorry, I'm out, I'm fucking out. Fuck this shit, man out. Czyli pieprzę to gówno, wychodzę. No i koniec. Po prostu tego wszystkiego. Dobra. Więc to tyle. Żegnam was. Na razie, cześć. Ała! Kurwa! Przypierdoliłem palcami biurko. A, kurwa, moja ręka. A, a. Ja pierdolę. Kurwa, jak boli. Oj, oj, nie chcecie. Jeżeli ktoś z was też, też e, raz przywalił, kurwa, tak mocno palcem o biurko, o Jezu, tak boli. A, albo nogą, małym paluszkiem nogą o biurko przywalić. Jezus, to, to jeszcze bardziej boli. O, kurwa mać. Dobra, dobra widzowie, już tyle. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jak mówiłem, hashtag czarna maska i lecimy z kolejnym odcinkiem. To na razie i cześć. Pa! Elo.